Eee, jakie są?
Ale go zgasiłem, prawda?
No.
Eee, czekaj.
O!
Muszę pomyśleć.
Ale wjazd, człowieku.
Jakiś od... Na pewno nie solona.
Czego nas tu...
Czekaj. Nie znam się na smaku.
Dada mam tak.
Nie, no ty Gyzio, ty...
Eee, bułka sucha.
F F piętnaście, kik, Gyzio, gramy, wchodzimy w G T A, robimy ady, cieszymy się. A przychodzi Gyzio, psuje mi dzień.
To ja powiem.
I jeszcze pod A D idzie.
Dawaj, dawaj.
Spuszy miniona, Gyzio. Ja potrafiłem.
Sorry.
Heal! Nie wiem! A ty Gyzio to sobie stoi za minionami.
No kazałeś mi puszować miniona.
A ty Gyzio się przy... Czemu ty nic nie robisz, Gyzio, tylko stoisz i patrzysz, jak my dajwujemy.
A to to to
Gościu, kazałeś mi wziąć te miniony.
No jednego miniona, żebym dostał szóstkę i dostałem, a ty dalej farmiłeś. Gdzie, idź pomóż Mikołajowi szybko. Masz to. Czemu nie masz tarki, Gyzio?
A po co mi?
Mm. No z takim nastawieniem to dużo zrobisz. Po co ci łód?
No właśnie.
Dobra, taki oro.
To tak śmierdzi.
Spierdziałem. Stalowy wicher?
No to nieźle. Tylko przeżyj.
O! O!
Dobra. A mogę go zabić?
Przeżyjesz?
S?
O! Gdzie, gdzie jesteś?
No nieźle.
Dałem ci Ignite'a, żebyś go zabił.
Dobrze, Gyzio.
Czemu nie mogę zrobić temu?
Jest progres. Nie w tą!
<laughs> Eee, bo ja mam... Deduwa.
O, ale ona zrobiła.
Po co zerkowałeś?
S? No żeby uciec. Bo to jest...
Jakby co na topie jest.
No ona jest tak tank. Chodź, Mikołaj.
No idę.
Góra, dół, dół, góra.
Bez erki, bo Gyzio. O, zajebiście, zajebisty czempion.
Czemu Gyzio ma zero sześć?
Czekaj.
Tak o, a co?
No, heal. A nie, nie, nie.
Udane.
Easy.
Eee, ino jejo!
No. Oj, i no jeje.
Raz.
Ha!
Tego, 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 aż, aż bi, aż bi.
Gram, gram pik dla mnie.
Nie, to, to nie ty. Jeszcze Reda mu zabierz.
Góra, dół, dół, góra.
Jest git. Mhm.
Dlatego idzie do Augustyna.
No, przyszłościowo, przyszłościowo, żeby mieć y, ten źródełko, gdzie kupić narkotyki.
No.
Bo twój kolega ćpun chodzi do tego.
No.
<laughs> No, no, no.
A tam jak się idzie do żabki, co nie? Yy, przy... Moja ma?
O kur...
Kurwa no. Czemu on zawsze cię tak ultuje? E, no i no jeho.
Jakie są jeszcze fajne tryby w G T A?
O kurwa, nie trafiłem.
Nawet nie umiesz balana o ścianę zajebać.
Mikołaj.
Co?
Jakie są fajne jeszcze tryby w G T A?
Wszystkie.
Yy.
No to...
Kurde, nie wiem, ja podpisałem!
Ej, ej.
<laughs> Aha, kogo zerkował?
Ej, cztery wardy w krzaku, jak coś nikt nie przejdzie.
Masz dwie. Czemu on mnie one-shotuje na dwa, na dwie pałki i dostaje deda?
Pałki.
Na dwie pałki.
Nie wiem, kto ma dwie pałki, ale...
Nie wiem, czy pisze coś ten śmieć o mnie.
Szacun.
Jakiś hardstack golda, gość hard... Co to jest za damage?
No bijmy się, bijmy się.
Wow!
S! Pierwszy frag! Bo ktoś tankuje. Pod tam.
Deda ma chłop. Ej, Drake, Drake Mikołaj, Drake Mikołaj!
Jakie buty robić?
Ty dopiero buty robisz?
No mam dwa przedmioty i buty zapomniałem zrobić.
Czy pod atak speeda? Bo jak...
Czyli...
Szybko, szybko Drake. Ej.
Mobility boots? Boots.
Nie!
To które? A, te, dobra.
Na goleniki Berserkera.
No ale ja mam po angielsku.
No Berserkers! Dy. Ej, tu jutro jak od razu wstaniecie, to przyjeżdżajcie. Okej?
No jak jutro rano od razu jak wstaniemy, to przyjeżdżam. Co ty gadasz?
To, no to co słyszysz?
O której na przykład?
Kiedy wstaniesz?
No ja na przykład o dziewiątej wstaję. Jest szesnaście stopni na dworze.
Ja ósmej dzisiaj wstanę. A... Jutro?
No, osiem. Ale dopiero około dwudziestej będzie... Około szesnastej będzie dwadzieścia pięć.
O, zabiłem go!
Łatwiutko.
Jak będziemy Mikołaja siedzieć?
Ej, dobra, piszemy S S A P.